Witam serdecznie, zbliżają się święta, tak więc nadeszła pora na przygotowanie pysznej karkówki z pieca. W sam raz na ciepło, ewentualnie na zimno, po schłodzeniu w lodówce, bo wtedy możemy ją pokroić na cienkie plasterki. No i przygotowania potrzebujemy 1,5 kg karkówki, 6 do 8 ząbków czosnku, 3 łyżeczki majeranku, 1 łyżeczkę ziaren kolendry, 1 łyżeczkę pieprzu w ziarnach, pół łyżeczki kminku, również całego, pół ostrej papryczki, 1-2 łyżeczki soli oraz 2 łyżki oliwy z oliwek. Zabieramy się w pierwszej kolejności za wymycie karkówki oraz osuszenie papierowym ręcznikiem. Ja tu mam taki solidny kawał mięsiwa. Na razie odkładamy, przygotujemy marynatę. Posiekamy pół papryczki. Oczywiście pozbywamy się gniazda nasiennego. Przełożymy później do moździerza i wszystko razem zgnieciemy. Jak nie masz moździerza, no to musisz sobie poradzić tłuczkiem, na przykład w woreczku jakimś grubszym foliowym. Dodajemy 3 łyżeczki majeranku, pół łyżeczki kminku, łyżeczkę kolendry, łyżeczkę pieprzu w ziarnach. Jadą 2 łyżeczki soli. Wszystko teraz zmiażdżymy, przełożymy do miseczki, dołożymy oliwę, przeciśniemy czosnek i natrzemy mięso. Tak jak możesz zauważyć, przepis jest banalnie prosty, a naprawdę świetny. Jedyny minus to to, że najlepiej te mięso zamarynować minimum dobę wcześniej. Dodamy 2 łyżki oliwy z oliwek.
No i przeciśniemy czosnek przez praskę. Ja dam 8 ząbków, dlatego że mam taką praskę, że nie muszę obierać, ale ona tak nie wyciska do końca. Wszystko połączymy. No i tak jak mówiłem, nacieramy mięso, owijamy folię spożywczą i odstawiamy do lodówki na minimum kilka godzin, ale najlepiej na całą dobę. No tutaj już musimy się pobrudzić. Ja robię od razu na folii, z tego względu, że od razu w nią owinę, żeby nie marnować marynaty. No i tak zamarynowane mięso owijamy szczelnie w folię i odstawiamy do lodówki. Na im dłużej, tym lepiej. No oczywiście nie trzymamy 2 tygodnie, tylko tak po 24 godzinach wyjmujemy i będziemy piec. No i nadszedł czas pieczenia. Moja karkówka leżakowała w lodówce ponad 24 godziny. Wyjmujemy teraz z folii spożywczej. Przekładamy mięso do worka, ewentualnie do rękawa do pieczenia. Przy zawiązywaniu zostawiamy trochę wolnego miejsca, nie ściskamy workiem czy rękawem mięsa szczelnie. Nakłuwamy worek delikatnie kilka razy. I tak przygotowane mięso przekładamy na blachę, ewentualnie na brytwanę. I stawiamy do piekarnika nagrzanego do temperatury 160 stopni w opcji góra-dół na 2,5. Minęło 2,5 godziny. Wyjmujemy karkówkę. Jeżeli ją będziemy podawać na ciepło, to odczekamy jakieś 15 minut, dopiero po tym czasie kroimy, tak żeby się wszystkie soki w mięsie zawiązały. Ja ją robię w wersji na kanapki, także po przestudzeniu wstawię do lodówki i później pokroję, pokażę, jak to wygląda. Aromat przepiękny. Teraz niech sobie mięso spokojnie ostygnie. Przekładamy na jakąś tam deskę i wstawiamy do lodówki. Po takim mocnym schłodzeniu dopiero kroimy na plastereczki. No i karkówka poleżakowała kilka godzin w lodówce. Teraz ją pokroimy na plasterki.
Jeszcze nie jest jakoś super schłodzona, ale myślę, że tak się uda ją ładnie pokroić. Smakuje naprawdę rewelacyjnie, także z czystym sumieniem polecam przepis. W sam raz teraz na święta. Jeśli się spodobał, to oczywiście zachęcam do zrobienia, zasubskrybowania kanału, łapka w górę, komentarz, pozdrawiam i do następnego.